Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro nadal burzowo i trochę chłodniej, od 22 do 26 stopni. Ostrzeżenia przed silnym wiatrem i gradem za chwilę w programie. Zapraszam na Teleexpress w sobotę 22 sierpnia. Zaczynamy. Uczniowie jeszcze na wakacjach, ale w szkołach trwają intensywne przygotowania do ich powrotu. W dobie koronawirusa dyrekcje placówek na pierwszym miejscu stawiają bezpieczeństwo dzieci i młodzieży. W klasach nie będzie trzeba nosić maseczek, ale obowiązkowa będzie dezynfekcja rąk, trzymanie dystansu i kilka innych zasad. Będzie rozszerzenie zakazu lotów. Rząd przygotował projekt rozporządzenia obejmujący ponad 60 krajów, do których nie będzie można podróżować. Nowe przepisy mają obowiązywać od 26 sierpnia. Mija rok od dramatycznej burzy w rejonie Giewontów. W wyniku uderzeń piorunów zginęło wtedy 5 osób, w tym dwoje dziesięcioletnich dzieci. Ratownicy wspominają, że były to najdramatyczniejsze chwile, jakie pamiętają i apelują o ostrożność, szczególnie, że znów zapowiadane są burze. Rosyjski opozycjonista Aleksiej Nawalny jest już w szpitalu w Berlinie. Nieprzytomnego polityka przetransportowano z Omska do Niemiec samolotem, a według organizatorów transportu jego stan jest bardzo niepokojący. Wracamy do kraju. Warszawski Uniwersytet Medyczny poszukuje aktorów amatorów. Dostaną pieniądze za to, że wcielą się w rolę chorych, a scenariusz pisze samo życie. U nas jeszcze wiele ciekawych tematów, na przykład za chwilę Marsz Śledzia. Co jeszcze? Sprawdźmy. Tajemnicze konstrukcje stanęły w Warszawie. Przypominają ławkę, choć ławką nie są. Mieszkańcom stolicy trudno zgadnąć, do czego służą, dlatego próbują różnych zastosowań. Warzywa pana Piotra z Raciborza przerosły nawet jego oczekiwania. Kabaczek waży ponad 50 kg, a ogórek mierzy 80 cm. Sekretem są podobno dobre nasiona i dobra gleba. Sport w Teleexpressie ruszył nowy sezon PKO BP Ekstraklasy. W pierwszych meczach Zagłębie Lubin wygrało z Lechem Poznań 2-1, a Cracovia także 2-1 pokonała Pogoń Szczecin. W Kolonii natomiast Sevilla wygrała w finale Ligi Europy z Interem Mediolan 3-2. W soboty w Teleexpressie przegląd list przebojów i bestsellerów. Marek Sierocki opowie też więcej o piosence, która podbiła polskie notowanie. Zapraszam. To oczywiście nie Mount Everest ani Mont Blanc, ale nasze polskie rysy, nasz najwyższy szczyt urósł i to nie tylko w oczach. Jak się okazuje, szczyt ten może być wyższy o metr niż sądziliśmy. Na koniec sklep, który na dziś poleca, proszę bardzo, cierci z kurczaka. No, ale taki skwar, że prawdopodobnie W wymiękło. <laughs> Za chwilę Teleexpress Ekstra. Na jutro zapraszam w imieniu Krzysztofa Ziemca. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra. Na początek skrót kilku pierwszych tematów. Wyjątkowe narodziny we wrocławskim szpitalu. Na świat przyszła dziewczynka, której mama jest w stanie wegetatywnym. Lekarze utrzymywali ciążę przez 22 tygodnie. Krajowa Administracja Skarbowa walczy z podróbkami. Od początku roku przeprowadziła blisko 300 interwencji. Efekt? Zabezpieczone towary o łącznej wartości ponad 27 milionów złotych. Ratownicy wodni i policjanci zwiększają liczbę patroli na plażach i kolejny raz apelują do wypoczywających o rozsądek. Od początku lipca w Polsce utonęło 225 osób. A u nas za chwilę bieg łosia, ale będą też inne atrakcje. Proszę uprzejmie, oto ich skrót. Mają siłę, by wnieść na górę butelki czy jedzenie, ale znieść puste już nie. Chodzenie po zaśmieconych szlakach odbiera przyjemność wędrówki, dlatego już 9. raz podczas akcji Czyste Tatry wolontariusze zbierali śmieci po tych, którzy nie stanęli na wysokości zadania. 5 kilometrów festiwalowej trasy, a na niej kilkadziesiąt świetlnych atrakcji do podziwiania wyłącznie z wnętrza własnego auta. Na toruńskim lotnisku dobiega końca Auto Skyway Festival. No to my poinformujemy teraz o pogodzie na jutro dla niewielkich miejscowości. Nie tylko samochody zaczynają być coraz bardziej ekologiczne, ale też nawierzchnia, po jakiej się poruszają. W Szwecji powstał prawdopodobnie pierwszy na świecie zielony asfalt, który ma być przyjazny środowisku. Sport. Hokeiści St. Louis Blues nie obronią Pucharu Stanleya. Odpadli w pierwszej rundzie fazy pucharowej Ligi NHL, przegrywając rywalizację z Vancouver Canucks. Pora na część muzyczną. Jak zwykle w soboty mamy dla Państwa wiązankę przebojów od Marka Sierockiego i Michała Michalika. Dziś hity jednej z najpopularniejszych polskich wokalistek i autorek piosenek, czyli Ani Dąbrowskiej. Zapraszam. Wspólnie z Anią Dąbrowską życzymy Państwu udanej przedostatniej soboty wakacji. A teraz Studio Wschód prowadzi Maria Przełomiec. Jutro Krzysztof Ziemiec. Do widzenia.